Bardzo fajne miejsce. Ma dobrą energię.
Kompleks Czołomiej w założeniu budowano jako idealne miejsce do pracy.
Cicho, łapa. Już tu byłem.
Zdążymy na przemówienie?
Oj, mamy mnóstwo czasu. Jeszcze zdążymy pójść na karuzelę.
Czełomiej lewituje na platformie I K A, cud współczesnej nauki i technologii. To miasto w chmurach powstało w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Mieszkają tu najwięksi naukowcy pozostałych republik radzieckich, w tym też Republiki Niemieckiej. Pracę tutaj dostają tylko najwybitniejsi i najpracowitsi.
Może trochę oranżady, towarzyszu?
Jasne, dzięki. Znowu jakiś robot utknął na drzewie. <laughs> Zawsze mnie to śmieszy.
Ciągle dopracowują nawigację robotów.
Zauważyłem. Ale dziś pięknie.
Co jest z twoimi bobami, Andrzej? Całkiem im odbiło. Co ty z nimi wyprawiasz?
Cały dzień tak wariują. Trójka sfiksowała. Trzeba pomalować te domy, ale zobacz, co te maszyny wyprawiają.
Podaj mi swój kod, to je naprawię. Trzymaj świnkę.
O, dziękuję. <laughs> Mój kod to zero cztery pięć jeden.
No dobra. Do roboty nie roby. Jazda, jazda!
Rany, gotowe. Wielkie dzięki. Miłego świętowania!
Dzień dobry, mój drogi. Jak się masz? Dobrze spałeś?
Dzień dobry, doktorze Seczenow. Wyspałem się. Proszę o rozkaz.
Jak tam nowa rękawica?
Lepsza od poprzedniej. Podoba mi się.
Tak właśnie myślałem. Sam ją zaprojektowałem. Uważaj na nią. Jest ważniejsza niż ci się wydaje.
Tak, doktorze S. Będę o nią dbał.
W laboratorium dokończą ci integrację rękawicy z ręką. Mam dziś pełny kalendarz, więc Michael Stockhausen wszystko ci wyjaśni. Później się odezwę.
Przyjąłem.
Towarzyszu, macie rozkaz iść do laboratorium. Turbina już czeka przy korytarzu. Rozkazy są jasne?
Nie, weź się już ode mnie odczep.
Miło słyszeć, że nie macie żadnych pytań. Choć raz.
Kutafon.
Towarzysze, mieszkańcy Platformy IKAR i goście zakładu. Za chwilę rozpocznie się wystąpienie dyrektora generalnego. Dobra, zatopiony. Zagrajmy coś innego.
Jutro znowu będą rozpędzali.
Miałem wczoraj kurację polimerową.
Zakładem jest wszystko, na co pada świat.
Towarzysze, dołączcie do kolektywu już dziś z urządzeniem My.
Co za wykonanie!
Piękny taniec ludowy, ta dynamika.
Towarzysze, zachęcamy
Towarzysze, mieszkańcy i goście Czełomieju, przemówienie doktora Seczenowa za dziesięć minut.
Towarzysze, wycieczka rusza od pomnika brunatnej zarazy. Poznajcie historię zakładu trzydzieści osiem dwadzieścia sześć oraz dokonane w nim odkrycia i oddajcie hołd wszystkim ofiarom wojny.
Wszyscy są tacy radośni i szczęśliwi. Tu jest jak w Chinach.
Byłeś w Chinach, towarzyszu majorze?
Byłem wszędzie. W sumie wszędzie poza Chinami. Tak wyszło.
Zakład trzydzieści osiem dwadzieścia sześć leży niedaleko naszych chińskich braci.
Mają dobrą energię. No i podobno fajnie tam.
Rzeczy samej.
Byłem samotnym wilkiem, moja mała czarodziejko.
Walczyliście na wojnie, towarzyszu majorze. Coś sobie przypominacie?
Gówno pamiętam. Mam pustkę od czasu, gdy zostałem ranny. To tak jakby coś mi utknęło w pamięci, ale nie mogę sobie przypomnieć. Skwareczki, psia mać. Kurwa.
Wciąż nie mogę pojąć, że gwiazdy są tak blisko.
Miarkujcie się, majorze. To miejsce publiczne.
Towarzysze, pewnego dnia
A, pal licho.
Dotknąć je własną ręką.
wszystkie planety Układu Słonecznego będą miały sztuczną atmosferę i staną się zdatne do zamieszkania.
Moc polimerów daje tyle możliwości.
Dotrzemy do najdalszych gwiazd. Dziś stawiamy pierwsze kroki w najważniejszej podróży w historii.
Wciąż nie mogę pojąć, że gwiazdy są tak blisko.
Podejdźcie, towarzysze. Spójrzcie uważnie na wizualizację wszechświata. Miejsce, które możemy już nazwać.
Major Nieczajew melduje się na rozkaz. Z rozkazu towarzysza Seczenowa.
Witaj, towarzyszu majorze! Dziś jest wyjątkowy dzień. Narodziny kolektywu!
Tak, tak, wszystkiego najlepszego. Do rzeczy, dobra, trochę mi się śpieszy.
Oczywiście! Oto przyszłość sowieckiej edukacji. Osobisty wynalazek doktora Seczenowa. Poliedukacja! Koniec z wieloletnią, zinstytucjonalizowaną edukacją obywateli radzieckich. Od tej pory wystarczy wstrzyknąć specjalny neuropolimer z wybranym programem edukacji, na przykład kursem uniwersyteckim z biologii, i od razu można zostać wykształconym członkiem społeczeństwa. Chcesz zdać koreański? Albo mieć doktorat z fizyki jądrowej? Albo grać na fortepianie? Kolektyw dwa zero to ma!
Tak, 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 znam to dobrze. Przejdź do rzeczy, Robuś.
Przepraszam, oczywiście. W waszym przypadku stanowczo trzeba będzie czegoś skuteczniejszego. Tak czy siak, musicie przyjąć pierwszy zastrzyk neuropolimerowy. <laughs> Towarzysz Seczenow już czeka, agencie P trzy. Powiadomiono mnie, że wkrótce przybędziecie. Proszę, weźcie tę kapsułę.
Od tej chwili wasza rękawica ma funkcję skanera. Jej czujniki są połączone włóknami neuropolimerowymi z waszym układem nerwowym. Przede wszystkim z polimerową siatkówką waszego oka. Skaner trzeba włączyć specjalnym gestem dłoni. Po wybraniu przedmiotu wyciągnij rękę w jego stronę. Należy go po prostu wskazać dłonią. Trzeba złożyć wszystkie palce, poza kciukiem i palcem wskazującym. Aby włączyć skaner, trzeba ułożyć kciuk i palec wskazujący pod właściwym kątem.
Kurna, Robuś, kto to wymyślił? Hiszpańska inkwizycja? Nawróć się, grzeszniku, apage satanas. <laughs>
Ten gest jest bardzo przyjazny dla użytkownika. Opracował go nasz główny ekspert w dziedzinie współczesnego, awangardowego turbodadaizmu.
Nie wiem, co on palił, ale ja też chcę.
Jeszcze przed chwilą podobno wam się gdzieś trochę śpieszyło.
Przymknij się i skanuj dalej, dobrze? Chcę się zapoznać z moim nowym sprzętem.
Teraz ukryte obiekty będą widoczne. Ta umiejętność może się bardzo przydać w przyszłości, ale teraz kontynuujcie bieżącą misję.
Towarzysze, za chwilę przemówi do was dyrektor generalny zakładu trzydzieści osiem dwadzieścia sześć, doktor Seczenow.
Drodzy towarzysze,
Mówi Dmitry Seczenów z zakładu trzydzieści osiem dwadzieścia siedem. Witam was gorąco w przyszłości. Dzisiaj stoimy u progu największego przełomu w historii ludzkości. Zaledwie jeden krok dzieli nas od nadejścia absolutnie wyjątkowej chwili w ewolucji, która na zawsze zmieni nasz świat, jaki znamy. Nie, to nie przesada. Spójrzcie, jak zmienił się nasz ukochany Związek Radziecki w ostatnich dekadach. Dzięki moim opracowaniom neuropolimerów procesów adaptacji mimetycznych stało się możliwe zbudowanie globalnej, uniwersalnej wersji sieci Kolektyw dwa zero.
Towarzyszu, zgłoście się do recepcji tego wieżowca. Czekają na was.
Pierwszej sieci dla ludzi i robotów. Ludzie będą sterować robotami za pomocą umysłu i wreszcie będziemy mogli zapomnieć o żmudnej, katorżniczej pracy fizycznej i skupić się na osiągnięciach w nauce. W imieniu całego Zakładu trzydzieści osiem dwadzieścia sześć mam zaszczyt przedstawić wam sprzęt przyszłości. Interfejs nerwowy Myśl. Dzięki niemu ludzie staną się sercem kolektywu dwa zero, sieci jednoczącej ludzkość, łączącej intelekty każdego z nas w wielki, bezkresny umysł, który nie ma ograniczeń. Dzięki interfejsowi nerwowemu myśli roboty będą sterowane umysłem. Zagadnienia ze studiów opanujecie w okamgnieniu, jak każdą inną wiedzę, a wasze odkrycia staną się częścią dziedzictwa ludzkości.
Dobrze, że się nie stresujecie, towarzyszu majorze. Samochód czeka. W biurze doktora Seczenowa dostaniecie kod dostępu.
Do lamusa
Ma go jeden z jego ochroniarzy.
Ja, natürlich.
odejdą puste przyciski, niewygodne urządzenia do komunikacji, głośniki, dokumenty i elektroniczne notatniki. Myśl zastąpi absolutnie wszystko. To nie wszystko. Zyskacie ogromne możliwości. Nauka języka obcego w ciągu minuty. Fizyka kwantowa w jeden dzień. Czytanie arcydzieł światowej literatury z pamięci. Wystarczy tylko zamontować interfejs nerwowy myśl dokładnie w tym miejscu na skroni. Komunikację między mózgiem a urządzeniem osobistym myśl zapewni drobny zastrzyk neuropolimerowy, którego można dokonać w pobliskim centrum polimeryzacji. Tam też otrzymacie urządzenie myśl w pięć minut. Tylko w pięć minut staniecie się przyszłością.
Towarzyszu, obywatelu Wielkiego Związku Radzieckiego, dołącz do rodaków i przejdź polimeryzację. Dołącz do kolektywu dwa zero. Zapanuj nad robotami siłą własnego.
Tu jest bosko. Ilekroć tu jestem, naprawdę nie mogę się nadziwić. Jest tak ładnie.
Winda właśnie przyjechała.
Odbędzie się już trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Niespełna dwa dni. Zdobądź myśl już dzisiaj i dołącz do Homo Futurum pierwszy. Przyszłość już należy do was.
Ale stylowe. Nauka to potęga, wiesz? Nie ma przeszkody, której nasz szef nie potrafiłby pokonać. Podziwiam go za to.
Nauka nie zna przeszkód nie do pokonania.
Chyba że chodzi o tryb milczenia rękawicy.
Oto pański kod do pojazdu, towarzyszu majorze.
Jasne.
Pojazd czeka na dole. Czas ucieka, więc zalecam pośpiech.
Możemy pojechać tą samą windą, co wcześniej.
Ech, Einsteinie, co ja bym bez ciebie zrobił?
Tu Seczenow. Przykro mi, że się nie spotkaliśmy. Cały dzień opędzam się od dziennikarzy. A więc, jak ci się podoba Czełomniej?
Zbudowaliście istne miasto przyszłości. W całym Z S R R takiego nie ma.
Zbudowałem je dla całej ludzkości, nie dla siebie. Wkrótce nauka dokona rewolucyjnych odkryć. Niedługo sięgniemy gwiazd. Te zamki na niebie zapoczątkują podróż do najdalszych zakątków wszechświata. Chcę tylko, by ludzkość dojrzała, na co naprawdę ją stać.
Piękne marzenie, doktorze Seczenow.
Marzenia wskazują drogę nauce.
W literaturze łatwo można znaleźć pierwowzory wszystkiego. Awiacji, kosmonautyki, robotyki.
To znaczy, że wzięliście pomysły z powieści science fiction?
A raczej z marzeń ludzkości, P trzy. Wyobraźnia jest jak młot na kowadle innowacji. Ale niestety, niektórym to przeszkadza. I to jest zadanie dla takich jak wy, obrońców ludzkości i jej przyszłości.
Mam kogoś zlikwidować, szefie?
Mówisz to z taką łatwością, mój drogi. Oby do tego nie doszło. Ale nie wyprzedzajmy faktów. Najpierw ulepszmy twoją rękawicę. W laboratorium czeka na ciebie robot typu Tiereszkowa, z którym udasz się do kompleksu Wawiłow. W porządku?
Tak jest. Zaraz wsiadam do samochodu.
Popatrz, jaka bryka. Chyba jeszcze z silnikiem spalinowym, prawda?
Tak, to dobry pojazd.
Ale postępu nie zatrzymasz. Codziennie powstają nowe modele.
Jest A B C. Wkrótce wszystkie będą napędzane elektrycznie. To dopiero będzie.
Zapnij pas bezpieczeństwa. Życzymy przyjemnej podróży.
Nie ma tu gdzieś może jakiegoś radia?
Cały Związek Radziecki nie może się doczekać Kolektywa dwa zero. W każdym mieście jest jakiś marsz.
Tak, właśnie z takiego wracam, rozumiem.
Rząd amerykański jest bardzo zaniepokojony lawinowym wzrostem bezrobocia po pierwszych dostawach robotów przemysłowych ze Związku.
Precz z polityką.
Mamy mnóstwo urządzeń myśl. Na pewno ich nie zabraknie, powiedział deputowany Szałczynow w odpowiedzi na obawy mieszkańców miasta Ozjorsk.
Dajcie tu jakąś muzyczkę. Od razu lepiej.
И на все деньги купил целое море цветов. Миллиона, миллиона, миллион алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты.
Widzę, że wreszcie zaczęliście zadanie. I to w mniej niż godzinę. Sehr gut?
Jawohl, mein Führer.
Coś ty powiedział?
Ja wolę moją furę, ale dziękuję bardzo, Herr Stockhausen. Doktor Sechenov wszystko mi powiedział.
Czy to nie było trochę za mocne?
Nie.
Jakoś mnie nie zaskoczyła wasza odpowiedź.
Ja nie mam szacunku dla wazeliniarzy.
A tak w ogóle, czy dla kogokolwiek go macie?
Na szacunek się pracuje. Doktora Seczenowa szanuję, bo operacją ocalił mi życie. Inni muszą sobie zasłużyć. Czemu w ogóle jedziemy tym gratem na grzbiecie robota? Odrzutowców zabrakło czy jak? Żałosne.
Jazda turbiną to ważna tradycja. Przypomina nam dawne czasy zakładu trzydzieści osiem dwadzieścia sześć, kiedy jeździliśmy tymi pojazdami do nowo powstałego miejsca pracy.
No dobrze. Ale czemu zaprzęgnięto do tej tradycji trzmiele? W ogóle to bardziej przypominają latające świnie.
Latające świnie? Widzieliście, by świnie latały, a może jeszcze krowy?
Owszem, na kondorze. Jakiś geniusz taki jak ty nie zamknął zagrody. Ale krowy leciały tylko w jedną stronę. W dół.
Mam propozycję, towarzyszu. Zajmijcie się może swoją misją, a myślenie zostawcie.
Zamknij się, łapa. Chciałbym posłuchać.
Czego? Jest tu coś, czego jeszcze nie znacie?
Jeszcze nigdy tu nie byłem. Cicho!
Co? Jak to?
Kurczę, nie wiem. Weź się już odczep.
Bardzo przepraszam.
Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен и всерьез свою жизнь для тебя превратит в цветы. Миллионы, миллионы, миллион алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты. Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен и всерьез.
Witamy w instruktażu zakładu trzydzieści osiem dwadzieścia sześć. Wkrótce dojedziemy do celu. Przewidywany czas przybycia to jedenasta czterdzieści siedem. Temperatura dwadzieścia sześć stopni Celsjusza. Wieje słaby wiatr. Za oknem widać most Sojuz Granit nad jeziorem Lazur oraz najważniejsze obszary testowe zakładu W O G N i Sachalin. Łączy je kolej magnetyczna zwana Maglev. Jej technologię opracował dział projektowy kompleksu Czełomie pod kierownictwem doktora Lebiedieńskiego.
Obecnie widać, jak działa zautomatyzowana fabryka montująca roboty i dystrybuująca części potrzebne w różnych kompleksach zakładu. System fabryki pod kontrolą kolektywu jeden zero potrafi autonomicznie zarządzać produkcją i realizować nawet sto zamówień na godzinę. Pod nami znajduje się centrum obliczeniowe doktora Seczenowa, główna radiostacja i węzeł kontrolny tej części sieci. Obecnie przelatujemy nad farmami fotowoltaicznymi Słonecznik, które zasilają cały W O G N oraz Park Przyjaźni Międzynarodowej, okoliczne osady i linię kolei magnetycznej. Cały zakład trzydzieści osiem dwadzieścia sześć łączą linie kolei magnetycznej, umożliwiające pracownikom wygodną podróż między kompleksami. Pod nami dostojny pomnik Wezwanie Macierzy, wzniesiony w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku z okazji zwycięstwa Związku Radzieckiego w drugiej wojnie światowej. A teraz wkraczamy na teren kompleksu Wawiłow, gdzie powstają wynalazki zakładu trzydzieści osiem dwadzieścia sześć dla rolnictwa. Tutaj widać pomnik radzieckiego sierpa autorstwa rzeźbiarzy Jeleny Muchiny i Aleksandra Kibaunikowa, wzniesiony z pomocą robotów w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku przez sieć neuronową Kolektyw jeden zero. Jest to więc pierwszy na świecie owoc współpracy artystycznej między człowiekiem a maszyną. Nasza krótka wycieczka dobiega końca. Zakład trzydzieści osiem dwadzieścia sześć zawsze jest otwarty na nowych specjalistów z całego Związku Radzieckiego. Czeka na nich niepowtarzalna przygoda w świecie przełomów technologicznych i osiągnięć naukowych, które przyniosą dumę partii komunistycznej i całemu narodowi radzieckiemu.
Majorze, Grofa włączyła protokół bojowy.
Co? Serio?
Już koniec wycieczki.
Uwaga!
I co ja mam z tym zrobić?
Dla bezpieczeństwa prosimy nie odpinać pasów do pełnego zatrzymania pojazdu.
Niech to... Szlak!
Jesteście u celu podróży. Przed wami ósme laboratorium.
Podziemnym kompleksie Wawiłow.
Podajcie rękę, towarzyszu. Odprowadzę was do kompleksu Wawiłow.
Co tu się do diaska nawyprawiało?
Niestety nie mam żadnych informacji na ten temat. Wszystkie roboty funkcjonowały prawidłowo, aż nagle przestawiły się w tryb walki. Oj, ślisko!
Co ty wyprawiasz? Robuś! Bierz tę zardzewiałą dupę w drogi i won!
Co za brak wychowania!
Winda została naprawiona.
Wal się, szmato!
Znów jedziemy do góry w trybie prawidłowym. Zaraz przybędzie robot holowniczy Drofa, podepnie nas sprzęgłem magnetycznym i zabierze drogą powietrzną.
Ja pierdolę, znowu!
O, pomocy, towarzyszu majorze! Ja spadam!
Co do diabła? Kurwa!